W dniu dzisiejszym mamy okazję złożyć wszystkim nauczycielom nasze podziękowania za przekazywaną wiedzę i za wszystkie starania, które wkładacie w nasze wychowanie i edukację.
Wierzymy, że wasz wysiłek uczyni z nas ludzi mądrych i szlachetnych. Dziękujemy za codzienne, niezwykle trudne i mozolne budowanie naszych wnętrz.
Swoją wdzięczność pragniemy wyrazić poprzez nasz program artystyczny przygotowany przez uczniów, do obejrzenia którego serdecznie zapraszamy.
14 października wpisujemy do dziennika dobre stopnie wszystkim, co pracują w szkole. Za wysiłki i za trudy nikt nagrody nie odmówi. Właśnie w święto edukacji narodowej. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów sto, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów sto, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy.
Uczenie jest niekończącą się podróżą. Uczyć znaczy mieć wpływ na życie wielu i pomagać w wyciąganiu wniosków z życiowych lekcji. Uczyć dobrze znaczy umieć wnieść odmianę do życia wszystkich, z którymi człowiek się styka. Nauczyciele dobrze wiedzą, że w podróży przez życie jest więcej rzeczy do poznania i nigdy nie wahają się, by je poznać.
Różne są drogi wiodące przez życie i różne ludzkiej dobroci są style. Jest też i taki, bez pozy, reklamy, bez pawich piórek i skrzydeł motylich. Dobroć to płomień jasnej życzliwości, w czynu kształty przyobleka i cały życiem wiernie, nieprzerwanie trwa w służbie drugiego człowieka.
Nauczyciel to przyjaciel.
który od najmłodszych lat prowadzi nas za rękę w dorosły świat.
On mnie nauczył pierwszych liter. On księgę otworzył i zobaczyłem, jak gorące, burzliwe były dzieje ojczyste. On mi pokazał piękno krajobrazów. Nazwy drzew odczytywałem z listów liści. Poznałem głosy ptaków, ich radosną rozmowę. On mnie nauczył, jak wypowiadać słowa o miłości, dobroci, o krainie słońca.
Być wiernym temu, w co się wierzy. Być dumnym z tego, co się wie. Być pewnym, że wokół jest szczęście, że jeszcze nie jest tak źle. Być czułym w miłości, dalekim od złości. Być prawym i szczodrym, człowiekiem po prostu być dobrym. Tego wszystkiego uczą nas nasi nauczyciele.
Na moich ramionach niosę twój świat. Trzymam cię za rękę, przez noc prowadzę do dnia. Zanim z rąk wyfruniesz jak niebieski ptak. Usiądź tu wygodnie, mam kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Biegnij przed siebie, idź nim zmęczenie da o sobie znać.
Mądrzy nauczyciele potrafią przekonać swoich uczniów, że nauka nie jest narzuconym ciężarem ani ograniczeniem swobody, lecz fascynującą przygodą i kluczem do wartości większej niż dotąd doświadczyli.
W życiu to takie proste. Przyszedł człowiek, rękę uścisnął, podziękował. Ale w poezji trudniej. Poezja to trudne słowa. Uścisk dłoni to jedna chwila, gest paru sekund, ale poezja ma być jak drzewo, co się schyla nad nurtem naszego wieku. I ptaki mają być na tym drzewie, i promieni słonecznych wiele. Ja w tym wierszu wypowiadam całego siebie, dla was i o was, nauczyciele, fizycy i matematycy, poloniści i biologowie, pochwałę waszej pracy śpiewam w gorącym słowie. Bezmierny mój dług wdzięczności, więc strof mi potrzeba jak w słońcu grająca kapela, by po całym kraju rozsławił się, rozgłosił wysiłek nauczyciela.
Jakże nie pisać wiersza, jakże nie płonąć w podzięce za światło, co się rozszerza, za dar najpiękniejszy, za wiedzę.
On daje ci przepis na życie, jak dobry fachowiec i znawca, pedagog, twój nauczyciel, przewodnik, opiekun i wychowawca. On nigdy nie szczędzi ci czasu, sprawdziany poprawia po nocy, on rankiem pośpiesza do klasy, by uczniom udzielać pomocy. On znosi dziecięce igraszki, czasami bezmyślne ekscesy, uczniowskie go trapią porażki, radują go wszelkie sukcesy. On wiedzy bagażem pokaźnym kolejne napełnia roczniki, by uczeń pozostał kimś ważnym, budował przyszłości pomniki.
Wszystko zmieni się. Kochani nauczyciele, dziś chcemy podziękować wam za cierpliwość, dobre serca i za cenny czas, który chętnie poświęcacie nam.
Zawód nauczyciela wymaga wielkiej odpowiedzialności i życiowej mądrości. Trudno jest być wielkim nauczycielem na co dzień. Taki pedagog jest cierpliwy, pokorny i ma duże oczekiwania względem swoich wychowanków.
Nauczali mnie mnóstwa mądrości, logarytmów, wzorów, formułek, z kwadracików, trójkącików i kółek. Nauczali mnie nieskończoności. Rozprawiali o cudach przyrody, poznawałem różne tajemnice. W jednym szkiełku życie w kropli wody, w drugim zaś kanały na księżycu. Mam tej wiedzy zapas nieskończony, 2 pi r, H2SO4, jabłka, lampy Crookesy, newtony, azot, wodór, zmiany atmosfery. Trudna lekcja, nie mogłem od razu, lecz nauczę się po pewnym czasie. Proszę, zostaw mnie na drugie życie, jak na drugi rok w tej samej klasie.
A kiedy minie czas i miną lata, i nie wiem, ile lat upłynie nawet, gdy przyjdzie rozwiązać trudną sprawę, wrócą do nas słowa spośród ławek. A kiedy sami staniemy w środku klasy, gdy pierwszy zrobimy ręką znak, przypomnimy sobie tamte szkolne czasy.
To już przedmieścia gorzki smak. Autobus rusza w krótki rejs. Z Tyszana biegnę z żartu w żart. Z podróży w podróż, z wiersza w wiersz. I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawał rok. Jak gdyby świat wymykał mi się z rąk.
Jesteśmy pielgrzymami. Nasze życie to ciągła wędrówka, a do celu wiodą tak różne drogi. Czasem jest to twardy, ubity trakt, a innym wąska ścieżka pełna wyboi i kolein. I jeszcze zakręty zmuszające nas do obrania właściwego kierunku. Aby tak się stało, w życiu szkolnym jest nam potrzebny współtowarzysz, przewodnik, nauczyciel, mistrz. To właśnie dzięki nauczycielom poza wiedzą mamy odwagę i siłę, by walczyć o własne marzenia. I właśnie spełnienia najskrytszych marzeń życzymy wszystkim pracownikom szkoły. Tych malutkich, jak dobra kawa i ciepłe słowo z rana, i tych ogromnych, jak szczęście, miłość i nieoczekiwana wygrana.
Miejsc. Z niedawnych zdarzeń ścieram kurz, babiego lata wątłą sieć. I jestem wiatrem, śpiewam wiatr. I jestem łąką trawy z błęd. Jak biały jacht, w nieznany płynę dzień. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć.